Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością. Za mną stoi już przygotowana Yamaha MT 125, czyli jeden z tych motocykli, który rzeczywiście często wybieracie na początek przygody z motocyklami. Dlaczego? Myślę, że MT bardzo wygodna pozycja, taka typowo miejska, niepochylona. Myślę, że taka naprawdę po prostu fajna na sam początek przygody. Jednocześnie jest to Yamaha, więc bardzo mało wymaga od nowego właściciela, nawet samej wiedzy o motocyklach. Motocykl na wtrysku, kluczyk, zapłon, jedziemy, więc tak naprawdę bardzo prosty egzemplarz. No ale tak naprawdę sztuka, która stoi za mną, to jest motocykl, bym powiedział, dla takich bardziej indywidualistów, dlatego że widać, że poprzedni właściciel miał tu jakąś swoją wizję i ten motocykl jest w takiej wersji kolorystycznej, która nie wychodzi od nowości. Ale moim zdaniem, mimo że na początku ciężko mi się było do tego przełamać, to na ten moment uważam, że naprawdę bardzo fajnie to wyszło. No i jeżeli szukacie czegoś innego, nietypowego, no to ten MTEK naprawdę przypadnie Wam do gustu, bo jest fajnie zrobiony, fajnie to wygląda, jednocześnie jest fajnie przygotowany, o czym zaraz powiem. Więc jeżeli szukacie fajnej Yamaha MT 125, to usiądźcie sobie wygodnie, a ja zapraszam Was na krótką prezentację z MTEK-iem w roli głównej. Sami Yamaha MT 125. Słuchajcie, motocykl z rocznika 2019, więc bym powiedział, że bardzo świeży temat, z 8 miesiąca, więc tak naprawdę końcówka, można powiedzieć, 19 roku. No oczywiście motocykl już z systemem ABS na oba koła, więc można powiedzieć, że już jakby ten fajniej wyposażony. No i tak naprawdę sami widzicie zestawienie kolorystyczne, bardzo nietypowe, chociaż myślę, że co do zasady to bardzo fajnie ze sobą współgra, więc biały kolor na tych wszystkich górnych owiewkach to jest taka biała perła, dodatkowo czarny pług plus te złote dodatki. Myślę, że wygląda to naprawdę fajnie. Zaraz trochę więcej o tym powiem, bo tych dodatków naprawdę wbrew pozorom trochę tutaj mamy. No ale MTEK sam co do zasady 19 rok, bardzo sprawdzony układ silnik, w sensie bardzo sprawdzony silnik w ogóle, bo ten sam silnik macie w Yamahach R125, w WR-kach, więc bardzo sprawdzona jednostka, mnóstwo części zamiennych. 15 koni, czyli maks co możemy dostać na prawo jazdy kategorii B bądź A1. Oczywiście już chłodzone cieczą, więc jest dodatkowa chłodnica wody. Bardzo fajna maszyna na start zdecydowanie. No i tak jak widzicie, słuchajcie, motocykl, bym powiedział, bardzo fajnie doposażony. Dlaczego? Na pewno to, co zauważyliście, akcesoryjna końcówka wydechowa. Macie tutaj tego tak zwanego fejka krapa, bardzo fajny dźwięk już teraz, ale przypominam, że macie tutaj wkładkę wygłuszającą. Wystarczy, że ją odkręcimy, wyjmiemy i wtedy już ten motocykl zacznie naprawdę takim mocnym basem nas tutaj traktować, więc to myślę, że też jest fajny bajer. Słuchajcie, krótki uchwyt tablicy rejestracyjnej.
Dedykowany do właśnie MTK 125, do tej całej serii MT. Fabrycznie macie tu taki bardzo długi plastikowy banan z takimi wielkimi żarówkowymi kierunkowskazami. Tutaj macie oczywiście zastąpiony tu tym krótkim uchwytem. To, co jest mega fajne, że on jest tutaj regulowany, więc możecie sobie regulować kąt pochylenia tej tablicy rejestracyjnej. Oczywiście LEDowe podświetlenie rejestracji, no i też oczywiście LEDowe kierunkowskazy. Tutaj macie w takim ala karbonie i tylne kierunkowskazy, i przednie, więc jakby troszkę taki też akcent nowoczesności. Co więcej, słuchajcie, macie tutaj zainstalowane klamki regulowane, możecie sobie odsuwać tą manetkę bądź przybliżać, więc też myślę, że fajny temat. Niestandardowe lusterka. Fabrycznie one są w takim zwykłym czarnym kolorze. Tutaj macie w takim ala karbonie, więc pewnie to troszeczkę nawiązuje do tych lusterek, do tych kierunkowskazów, tym bardziej, że fabrycznie w MTK macie tutaj taki ala karbon też na przednim błotniku, więc myślę, że to tak w takim samym klimacie fajnie to ze sobą współgra. Co więcej, oczywiście na pewno ten kolor, samo to, że te elementy są polakierowane w biały kolor, w taką białą perłę, zobaczcie, jak to się na żywo mieni i myślę, że fajnie to wyszło, fajnie to wygląda, jest taki bardzo, bym powiedział, inny, jednak MTK z tych lat nie wychodziły w białym kolorze, a myślę, że szkoda, bo naprawdę na żywo robi to fajne wrażenie, plus jeszcze taka łezka tutaj także w białym kolorze fajnie akcentuje. Naprawdę powiem Wam szczerze, na żywo bardzo mi się to podoba. Wygląda to mega fajnie, tak widać, że ktoś miał na to fajny pomysł. Dodatkowo sety zostały polakierowane w kolor złoty, tak samo kierownica także polakierowana w kolor złoty i też całkiem fajnie to wygląda. No i z takich fajnych gadżetów to słuchajcie, macie tutaj też wizjerek, który fabrycznie jest takim zwykłym dekielkiem. Tak tu macie wizjerek, że tu teraz tego oleju jest pełno, ale jak zaczyna silnik pracować, to widać, że tu się normalnie jakby ten olej tam mieli, więc fajnie, że jest taki wizjerek także z takim złotym anodyzowanym. Plus zobaczcie, nawet pokrywa zaworów jest cała w takim złotym też anodyzowanym kolorze, więc też delikatnie się to tam co prawda przebija, bo mało tego widać, ale delikatnie się przebija ten kolor, więc to też myślę, że jakiś tam fajny bajer. No ale co, motocykl oczywiście, tak jak zawsze od nas dostajecie książeczkę serwisową, będziecie mieli tu wpisany serwis, jaki my wykonaliśmy. Oczywiście pełny serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku, zalany Motulem 1040, nowa świeca, nowy filtr powietrza, nowy płyn hamulcowy z przodu, z tyłu. Więc naprawdę pod względem eksploatacyjnym jest spoko. Opony, komplet opon Metzeler z 2022 roku, więc też świeże gumy, ładne bieżnikowo i z tyłu i z przodu. Klocki tył, przód spoko, napęd spoko, zawieszenie suche, silnik ładnie pracuje, więc naprawdę nie ma się tutaj do czego doczepić. Akumulator jest w porządku, jest ładowanie, więc wszystko, co można było sprawdzić, to zostało sprawdzone. Przejeżdżaliśmy się tym motocyklem, ładnie to pracuje, można puszczać kierownicę i przy 100 na godzinę. Naprawdę bardzo fajny temat. Co więcej, my do motocykla oczywiście robimy kompletną dokumentację do rejestracji, czyli Wy od nas dostajecie już taką gotową teczkę dokumentów, no i ją zabieracie do Wydziału Komunikacji. Koszt rejestracji tam to 120 zł. Po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, skarbówki nie ma. Więc taki całkowity koszt rejestracji to 120 zł w wydziale, potem ubezpieczenie, jeżeli macie jakieś zniżki, obstawiam, że drugie 120 zł i koniec. Żadnych innych opłat Jakichś dziwnych z tytułu rejestracji nie ma. Więc to też na plus. Oczywiście wystawiłem fakturę, dlatego też nie płacicie tej skarbówki. Więc tak to wygląda. No i co, zanim go jeszcze oczywiście zapalę, to tak, zapraszam serdecznie do nas do Żardowa, MotoRW Jaśminowa 20, wbijajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach. Będziecie mogli usiąść sobie na ten motocykl, przymierzyć się, przejechać, więc zapraszam Was serdecznie. Ale jeżeli macie za daleko, nie wiem, nie macie czasu, nie chce Wam się, to także jest żaden kłopot. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, my Wam transport tej maszyny wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, to Wy z góry płacicie tylko za sam koszt transportu tego motocykla, a całą resztę dopiero na miejscu siebie. Możecie także kupić na raty, więc znowu, jeżeli macie pytania, dzwońcie, jesteśmy naprawdę do Waszej dyspozycji. Jeżeli chcecie się dowiedzieć o koszt tego transportu do Was pod dom, to wystarczy napisać SMS-a, możecie napisać na Otomoto, na WhatsAppie, gdzie tam sobie życzycie. Na pewno prędzej czy później Wam odpiszemy. No i co? Naprawdę zapraszam Was serdecznie do tego unikatowego egzemplarza, bo myślę, że robi robotę. I w ogóle muszę Wam powiedzieć, że tak od strony wizualnej, wbrew pozorom, chodząc dookoła, naprawdę on jest taki świeży, ładny i w sumie jedyna taka rzecz, jakbym się miał do czegoś przyczepić, no to widać, że tutaj miał jakąś ryskę już na tym białym kolorze, ktoś tutaj zrobił taki pędzelek, tak samo gdzieś tam tu na samym ranciku pod tą naklejką też jest taki mały pędzelek, aczkolwiek myślę, że nawet na nagraniu się to potęguje, bo na żywo zobaczcie, chociażby z tej odległości w ogóle tego nie widać, ale to jakiś taki, myślę, że symboliczny detal. Cała reszta motocykla naprawdę jest taka, bym powiedział, bardzo zdrowa, bardzo świeża i fajnie się na niego po prostu patrzy, więc tam gdzieś te lusterka, ciężarki, klamki, widać, że to takie niepoprzecierane, bardzo świeży, no świeży motocykl, to tu mówi 19 rok. Dwa kluczyki oczywiście w stacyjce, przekręcam kluczyk, czerwony guzik w dół, 28 tysięcy kilometrów przebiegu, 100% autentyk, napiszemy tu na fakturze, tu jesteśmy także 100% pewni. Klikam zapłon. No i już sami słyszycie, jak ten tłumik podnosi troszeczkę te brzmienie. Weźmy sobie światła krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, klakson, kierunkowskaz prawy, rozwijany, taki dynamiczny, fajnie to wygląda. Rzućmy okiem na tył, lewy, światło stop przedniego, to samo, światło stop bocznego, obrotomierz, no super to brzmi. No więc co, zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę, trzymajcie się ciepło, hej!